Cześć wszystkim! W tym filmie pokażę Wam, jak możecie zbudować sortownik do Waszej farmy witherowych szkieletów. Na początku nie chciałem tego robić, bo takie sortowniki są zazwyczaj bardzo skomplikowane, no i ciężkie do zaprezentowania, ale tutaj postarałem się jak najbardziej uprościć ten mechanizm, żebyście mogli go w łatwy sposób na swoim świecie zbudować. I całość może wyglądać tak bardzo przerażająco, bo tutaj jest dużo różnych dziwnych rzeczy, ale nie martwcie się, tutaj Wam wszystko pokażę dokładnie, jak zrobić. Więc tak wygląda miejsce potrzebne na zbudowanie sortownika. Patrząc na hoppery wyjściowe waszej farmy, z prawej strony mamy jeden blok odstępu, z tyłu też jeden blok odstępu, z lewej strony dwa bloki odstępu, no i z przodu, licząc od tych hopperów, aż 4 bloki odstępu. Akurat w tym przypadku z miejscem jest trochę gorzej, bo ten tutaj słup, na którym jest miejsce do zbierania itemów, jest w lawie, więc musiałem najpierw sobie tutaj wszystko zabudować, no i dopiero wtedy zrobić sobie to miejsce. A tymczasem czas rozpocząć tutorial. No i zaczynamy od postawienia 6 dodatkowych hopperów skierowanych prosto w dół. I pod tymi hopperami dajemy sobie jakieś tymczasowe bloki, je zaraz usuniemy. I jeszcze po jednym bloku z tyłu i z przodu. I teraz pod tymi tymczasowymi blokami stawiamy znowu 8 hopperów, tym razem skierowanych prosto w dół. I teraz czas pomiędzy tymi dwoma warstwami hopperów wstawić hopper minecarty. No i robimy to w ten sposób, że dajemy sobie na końcowym hopperze murek, no i tak samo na początkowym. Tutaj kładziemy tory. No i dajemy tutaj dwa hopper minecarty. One powinny tak same z siebie dopchnąć się do tego murku. Teraz możemy zniszczyć te tory. I teraz z prawej i z lewej strony damy sobie jeszcze jeden murek. No i tutaj też postawimy tory skierowane prosto w ten murek. Na każdym torze damy sobie minecart. No i teraz trzeba troszkę się pogimnastykować, bo trzeba będzie ten minecart przepchnąć do tego murku. Będziecie musieli się tutaj do hoppera tak przytulić, no i ten minecart przepchnąć. I teraz możecie zniszczyć ten tor. Tak samo robicie oczywiście z drugiej strony. I teraz przedmioty są już w odpowiedni sposób rozdzielane do tych hopperów. I teraz mogę wam powiedzieć, dlaczego w tym środkowym rzędzie używamy aż dwóch hopper minecartów. Sprawa jest taka, że w tych środkowych dwóch hopperach ląduje znaczna większość itemów z tej farmy, więc gdybyśmy tutaj dali też taki pojedynczy minecart, jak po bokach, to po prostu one by się przepełniały i farma by tak dobrze nie działała. Więc teraz kolejnym krokiem będzie przy tych wystających hopperach postawienie dodatkowego jeszcze hoppera skierowanego w dół. I teraz czas postawić dropery. Tutaj na krańcach dajemy je skierowane do środka tego całego układu. No i tutaj pod tymi hopperami dajemy je wszystkie do dołu.
I teraz pod każdym dropperem skierowanym w dół postawimy sobie dodatkowo pajęczynę. I to się wydaje bardzo dziwne, ale pajęczyny pozwalają na takie szybsze grupowanie przedmiotów, dzięki czemu te przedmioty aż tak bardzo nie lagują. Więc teraz będziemy musieli oddalić się o 3 bloki w dół i 2 bloki w lewo. I właśnie w tym miejscu postawimy sobie tłok skierowany do środka. Jeśli wam zaczyna brakować tutaj miejsca, tak jak mi, no to możecie sobie oczywiście jeszcze dodatkowo trochę wykopać. No i przykleimy do tych slime bloków 4 zwyczajne bloki, nie ma znaczenia jakie. I teraz na skos od tych końcowych bloków będziecie musieli dać dwa bloki, które nie przyczepiają się do slime bloków. Może to być obsydian, może to być też terakota. Terakota pewnie jest łatwiejsza trochę do zdobycia, ale jeśli na przykład chcecie, to możecie równie dobrze dać tutaj dropery. I pod tymi droperami damy sobie jeszcze dwa slime bloki. No i za nimi jeszcze jeden lepki tłok. Tutaj na dole i po bokach też będziecie potrzebowali bloków, które się nie kleją do slime bloków. I teraz możecie zabudować sobie ten wasz powstały szyb, ale nie jest to konieczne. Teoretycznie pajęczyny na tyle dobrze redukują prędkość tych tutaj przedmiotów, że wszystkie będą spadać tam, gdzie powinny. Może właśnie na potrzeby tego poradnika nie będę tego robił, żeby pokazać, że to też tak działa. Więc teraz czas zająć się redstone'em. I redstone nie będzie skomplikowany, ale będzie tutaj kilka rzeczy do zrobienia. Więc zaczynamy od postawienia tutaj bloku, a na nim redstone'owego proszku. I to samo robimy w rogu naprzeciwko, czyli w tym przypadku w tym. Też dajemy blok i redstone'owy proszek. I teraz po obydwu stronach zrobimy sobie taką samą kombinację obserwerów. Mianowicie jeden stawiamy tutaj, a jeden na wysokości hoppera. To samo robimy z drugiej strony. Jeden tutaj, a jeden tu. I nad tymi przednimi obserwerami dajmy sobie lepki tłok właśnie w ten sposób. I teraz postawimy sobie jeszcze dodatkowy blok tutaj i tutaj. I możecie w sumie nad tymi blokami dać szkło, żeby tu nic się nie spawnowało, ale nie powiedziałbym, że to jest jakieś konieczne. Natomiast z rzeczy koniecznych będzie trzeba połączyć te dwa obwody po prostu zwyczajną linią bloków. Tylko musicie pamiętać, żeby w tym środkowym bloku dać jakiś blok, który nie przewodzi redstone'a, bo nie chcemy, żeby ten hopper tutaj był zasilany. No i teraz na całej długości sobie ciągniecie proszek redstone'owy. I teraz już właściwie możecie sobie zrobić jakieś miejsce, z którego będzie całość zasilać. Najlepiej tutaj po prostu zrobić taki blok i na nim dać dźwignię. Więc teraz możecie przetestować pierwszą część waszego mechanizmu.
Aha, tylko tutaj oczywiście zapomniałem o pewnej rzeczy. Tutaj na końcówce nie możecie dać pełnego bloku. Tak samo tutaj. Bo inaczej wtedy może się zrobić taka pętla, że ten piston będzie sam siebie zasilał. Więc tutaj dopilnujcie też, żeby tych bloków nie dało się zasilić. I teraz zejdziemy sobie na dół, bo tutaj będzie trzeba podłączyć te dwa pistony do zegara. I robimy to w taki sposób, że najpierw stawiamy sobie dwa bloki w takiej konfiguracji. No i na pierwszym z nich dajemy redstone'owy proszek. Zaczynamy tutaj od postawienia repeatera ustawionego na dwa tiki. Tutaj stawiamy bloki w takiej konfiguracji. Tutaj dajemy wszędzie redstone dust, a w tych środkowych blokach będziemy stawiać repeatery. Wszystkie ustawione na 4 tiki. I teraz sposób, w jaki będziemy włączać i wyłączać ten zegar, jest dość ciekawy, bo od tego bloku z dźwignią tutaj damy sobie jeden piston, no i pociągniemy do samego dołu slime bloki, aż do tego momentu. I teraz tutaj wystarczy, że damy sobie obserwer. Jak pociągniemy tą dźwignię, no to zauważycie, że ten obserwer aktywuje ten nasz zegar. A możecie tutaj zauważyć, że ten slime block jest częścią tego obwodu, więc jak sobie tą dźwignię znowu pociągniemy, no to obwód zostaje przerwany i zegar przestaje działać. I teraz główna część systemu jest gotowa, ale z tymi itemami, które tutaj będą lądować, jeszcze nic się nie dzieje. One zostaną po prostu wystrzelone tutaj, a chcemy je przetransportować do Netheru. I robimy to przy pomocy bloków lodu. I portal zbudujemy sobie tutaj, więc będzie trzeba tutaj trochę uważać, bo akurat w tym przypadku mam nad sobą lawę. Jeśli też macie tutaj lawę, to polecam sobie wypić jakąś miksturę odporności na ogień. No i teraz budujemy w standardowy sposób portal i portal zapalamy. I teraz możemy sobie już przejść do normalnego świata. Więc jak macie już ten portal tutaj postawiony, to możecie go od razu zniszczyć <laughs> i postawić go troszkę wyżej. No ja na przykład postawię sobie ten nowy portal troszeczkę tylko nad ziemią, bo tyle w zupełności wystarczy. Więc teraz trzeba przetestować, z której strony przedmioty będą wylatywały z portalu. No i możemy to w prosty sposób zrobić. Po prostu wystarczy przerzucić jakiś przedmiot w tym samym kierunku co nasze slime bloki. No i widzimy, że przedmiot wyleciał z tej strony, co oznacza, że nasz system budujemy od tej strony. Zaczynamy od podstawienia bloków lodu w taki sposób, żeby jakby trochę otaczało ten portal. Oprócz tego naokoło sobie postawimy bloki szkła, ale to mogą być właściwie dowolne inne bloki. Po prostu bloki szkła wyglądają w miarę porządnie. I trzeba też wziąć pod uwagę, że przedmioty będą wylatywać z portalu z całkiem sporą prędkością, więc warto może się zabezpieczyć przed <laughs> utratą przedmiotów, budując tutaj ściankę.
Przy tym końcowym bloku postawimy sobie podwójną skrzynię. Ona będzie tutaj ustawiała te przedmioty w taki sposób, żeby mogły wlatywać do hopperów cały czas się ślizgając po lodzie. No i oczywiście wszędzie dajemy szkło, żeby tutaj przedmioty nie uciekały nigdzie. I teraz czas pociągnąć linię 12 bloków lodu. I na jej końcu damy sobie niszczarkę do przedmiotów nieposortowanych. W naszym przypadku będą to kamienne miecze. Oczywiście jeśli ktoś by chciał zbierać kamienne miecze, to jest taka możliwość, ale nie mam pojęcia, do czego mogłyby się przydać. Ok, teraz z tej strony, gdzie mamy skrzynię, damy sobie rząd szyb, ale to mogą być też metalowe kraty. Z drugiej strony już możemy dać zwyczajne bloki. I teraz na tym pierwszym tutaj bloku postawimy sobie wiadro z wodą, ale będziemy potrzebować jeszcze dodatkowej wody, bo tutaj to jedno źródełko by nie dało rady, więc możemy sobie ją dać właśnie w ten sposób. A, oczywiście tutaj tą lawę dajemy sobie po drugiej stronie, <laughs> bo w ten sposób to te przedmioty by się nie spalały. No i teraz można zaobserwować, że jak wrzucimy sobie tutaj jakiś przedmiot, no to on przejedzie sobie przez całą drogę, no i na końcu spłonie w lawie. Ale oczywiście nie chcemy, żeby tak się działo ze wszystkimi naszymi przedmiotami, więc teraz czas zrobić sortownik. Będziecie łącznie potrzebować 8 rzędów skrzyń, z czego 4 będą na kości, 3 będą na węgiel, no i tylko jedna na czaszki. Więc stawiamy sobie z tyłu 8 hopperów skierowanych prosto w bloki lodu. I pod blokami lodu tutaj dajemy sobie jeszcze pojedyncze skrzynie. No i podłączamy je oczywiście do całego systemu kolejnymi hopperami. I teraz przy tych skrzyniach możemy już zrobić sobie nasze docelowe skrzynie. To będzie jakoś tak wyglądało. To są skrzynie na kości, teraz 3 na węgiel, jedna na czaszki. I to możecie sobie pociągnąć dowolnie daleko w dół. Ja tutaj zrobię 4 skrzynie w każdej kolumnie. Teraz możecie sobie wszystko już podłączyć hopperami. No i reszta systemu jest już dokładnie taka, jak pokazywałem w filmie 5 prostych i przydatnych maszyn w Minecraft. Zaczynamy tutaj od postawienia bloków w taki sposób. Jeden blok w dół i robimy taki rządek. Teraz robimy tutaj taką pętelkę, w której będą repeatery. W środku pętelki oczywiście stawiamy nasze repeatery. Wszystkie ustawione na zwyczajne opóźnienie. Teraz możemy to już z powrotem zakryć. Od tych hopperów ciągniemy sobie komparatory. No i teraz na reszcie bloków kładziemy proszek redstone'owy. No i żeby zakończyć całość, dajemy sobie tutaj czerwone pochodnie. No i teraz właściwie sortownik jest już całkowicie gotowy.
Oj, <laughs> zapomniałem o jednej bardzo ważnej rzeczy. Jeśli zbudowaliście ten wasz system tak jak ja, w miejscu, gdzie woda może zamarzać, no to będziecie musieli postawić jeszcze przy każdym źródełku pochodnie. <laughs> No bo nie chcielibyście, żeby wam woda zamarznęła i przedmioty się marnowały. I ustawienie filtrów jest ogólnie bardzo proste. Po prostu w każdym hopperze dajecie sobie rząd takich bloków, które są inne niż kości, węgiel czy czaszki witherowego szkieleta. Tak robicie po prostu w każdym hopperze. No i teraz wystarczy do każdego hoppera, zależnie od waszego filtru, wstawić albo kość, albo węgiel, albo czaszkę witherowego szkieleta. U mnie pierwsze 4 hoppery będą sortować kości, więc mogę sobie tutaj wrzucić po jednej kości. Teoretycznie mógłbym też wrzucić cały stack, to wtedy te kości by się od razu posortowały, ale jak już farma będzie produkować te kości, to te hoppery się automatycznie wypełnią. No i teraz następne trzy sortowniki to będzie węgiel, a ostatni to będą czaszki witherowego szkieleta. I czaszki witherowego szkieleta zaczną dopiero wpływać, jak tutaj w tym hopperze będą 42 czaszki. No ale uwierzcie mi, z tą farmą nie zajmie to długo. Więc teraz czas na wielki test całego mechanizmu. Włączymy sobie tutaj naszą maszynę. Ja tutaj wyłączę dźwięki, <laughs> żeby to nam nie przeszkadzało. No i teraz zespawnujemy sobie tutaj gracza. Używam tutaj do tego Carpet Moda. No dobra, teraz czas włączyć spawnowanie mobów. No i będziemy już całkowicie gotowi na przetestowanie farmy. No i zobaczmy, jak to będzie działać. Więc jak widzicie, moby są cały czas zabijane przez naszego gracza. Nie słychać tutaj dźwięków tego mechanizmu, ale jak widzicie, już przedmioty tutaj wlatują. Jest ich całkiem sporo, więc możemy w sumie poobserwować sobie, co się z nimi dzieje później. No i jak widzicie, w takich partiach trafiają one tutaj do naszego sortownika. Wygląda to całkiem fajnie. No i tutaj są sortowane przez nasze hoppery. No a gdy trafi tutaj jakiś kamienny miecz, no to on po prostu leci całą tutaj drogę aż do lawy. No i jak sobie spojrzymy tutaj w te skrzynie, no to widać, że już napływają tutaj kości, węgiel, no i oczywiście tutaj akurat tego nie widać, ale napływają też czaszki witherowego szkieleta. Więc to było na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Mam nadzieję, że był on pomocny. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę. Ja się z wami na razie żegnam. Cześć!